Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę w Supraland. Jesteśmy w wejściu bodajże do terenu wulkanicznego, dopiero niedawno na niego wkroczyliśmy. Już mamy tutaj masę zagadek, które trzeba rozwiązać i nad którymi się głowimy. W zeszłym odcinku próbowaliśmy jakoś pozwolić sobie na przeskoczenie w tamtym kierunku. Jak teraz nad tym się zastanawiam, to nawet nie wiem, czy to jest tak koniecznie potrzebne, bo tak patrząc na tę platformę wystrzeliwującą, to nawet nie wiem do końca, gdzie polecimy. Poza tym, że gdzieś może tam maksymalnie. Tak czy siak, moi drodzy, jeżeli podoba wam się seria Supraland, zapraszam was do subskrypcji kanału. Możecie teraz kliknąć ten przycisk, a my przechodzimy już do akcji. Tak się zastanawiałem, tak jak mówiłem przed chwilą, nad tym fioletowym tutaj przyciskiem i myślę nad tym, że może powinniśmy sobie na razie po prostu dać z nim spokój. Wrzućmy do lawy naszą kostkę, no tam będzie pływać przynajmniej tyle dobrze. Ale moglibyśmy pokombinować troszkę inaczej, no bo tutaj jest między innymi fioletowy przycisk, tam jest żółty przycisk. Żółty przycisk aktywowaliśmy, znaczy możemy aktywować, wtedy nam się kolorystycznie tutaj zrobi odpowiednia barwa, ale o ile to jest stosunkowo proste, to o tyle tutaj musimy jakoś tą fioletowy strzał wygenerować. Fioletowy strzał wygenerować oczywiście możemy w ten sposób, jeżeli połączymy sobie, zrobimy sobie kreskę fioletową i potem przestrzelimy przez nią zwykłym pociskiem. Tylko pytanie brzmi, tak się zastanawiałem, gdzie ten fioletowy element połączyć, bo musimy mieć w zasięgu widoku cały czas ten przycisk, tak? Żeby go móc włączyć. Na przykład tutaj są drzwi, ale nie mamy za bardzo z czym połączyć tego elementu, bo byśmy mogli jakoś tak wygenerować, żeby dało się wystrzelić. No ale tutaj się nie da. Tutaj są z kolei jakieś elementy drewniane i one też by pasowały, bo jest w teorii cały czas widoczny element tutaj strzelający, no ale do czego? No teoretycznie, teoretycznie, tylko nie wiem, czy nie jest za wysoko trochę. Moglibyśmy tak to połączyć, myślę, że może by się udało teraz. Zobaczmy zresztą, no jest na fioletowo, więc czy trafimy? Trafimy i mamy żółtą kulkę. Żółtą kulkę, na którą tyle czasu spędziliśmy ostatnimi, kurczę, czasy. Teraz możemy pójść sobie tam, bo tam? Musimy ją wrzucić do tego miejsca, gdzie się kolory ogarnia. Wydaje mi się, że to było tutaj. Zaraz, czy ona nam zginęła tam? Oh shit, to nie będzie takie proste, to jeszcze trzeba będzie tą kulkę jakoś tam podrzucić, żeby to miało sens. God damn it. No to będziemy się trochę bawić tą kulką, coś czuję. Dobra, strzelmy jeszcze raz, wygenerujemy kolejną kulkę. Dobra, pyk, mamy ją. Wydaje mi się, że musimy ją przed tą żółtą bramą wystrzelić do góry. Tylko czy my ją dostaniemy z powrotem potem? O, to jest pytanie, ona tutaj leci w teorii, leci, tylko musimy ją teraz złapać.
Było bardzo blisko, tak powiem. Następnym razem się uda. Albo przynajmniej będzie blisko, ale jest to wykonalne. Totalnie jest to wykonalne, więc lecimy znowu wygenerować żółtą kulkę. To może zająć kilka prób, od razu mówię. Ale zrobimy to. Dawaj kulkę, super. Ja troszkę bałem podejść tam bliżej, bo się bałem tego, że po prostu do lawy wpadnę. Strzeliwujemy w powietrze, wskakujemy na drugą stronę. Dobra, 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 dobra. Nie, to nawet nie wyląduje po drugiej stronie. A! Okej, miałem cichą nadzieję, że uda mi się złapać i uchronić nas przed koniecznością pójścia jeszcze raz po kolejną. No ale będziecie mieli okazję pobawić się, popatrzeć, jak ja generuję, znaczy generuję, jak próbuję wystrzelić tą kulkę w odpowiedni sposób. Tylko tym razem mógłbym ją obić od tego, ale to za bardzo... Też nie muszę jej tak mocno strzelać w sumie. O, o. Dobra. Czy ona... Kurde, przeszedłem przez to. God damn it. Uff, dobra, spokojnie. Damy radę. Damy radę. To nie jest aż tak niemożliwe do wykonania. Nie potrafię wycenić, nie potrafię ogarnąć tego, jak bardzo mocno muszę strzelić i jak bardzo przesunąć kursor daleko. Dobra, lecimy jeszcze raz. Pyk. O, o, o! No, elegancko. Nie! Okej. <laughs> No to by była głupota. To, co? The fuck is going on? Przecież to musi tam pójść. Go! Ah! Jesus. A, musimy tam i tak wystrzelić. Ale musimy jeszcze kamyczki ustawić, bo już nie ma tak w połowie drogi nad lawą stwierdzić, że jednak się cofam. O, ale mnie też żółta kulka przestraszyła przez chwilę. Mamy jeden. A możemy od razu wrzucić kilka kamyków tutaj? Wydaje mi się, że to będzie lepszy pomysł niż po kolei po prostu przynosić. Zróbmy dużo żółtych, dużo samorodków, nie? Stój, spokojnie, też. Zróbmy co najmniej 5. O, pyk. Tak, na wszelki wypadek. Mamy 3. Mamy jeszcze jeden. Nie jest jakiś wielki problem, nawet jeśli będziemy musieli dorobić kolejne, ale wiecie, na wszelki wypadek. Kurw! A, agresja! Dobra. 4. To nie jest odcinek, w którym będą mi rzeczy wychodzić za pierwszym razem, to od razu mogę powiedzieć. Ale spoko, nic się nie dzieje. Jesteśmy oddani sprawie, damy radę. Ok, i teraz musimy poskoczyć tam i aktywować farbator. Nazwijmy to farbatorem, chrzanić. Dobra. Proszę bardzo, wszystkie są żółte. Fenomenalnie. Zanieśmy kolesiowi dwa samorodki, bo on przecież chciał zarobić troszkę, czy zarobić. Pyk, masz jeden. Czy to prawdziwe złoto? Cóż, jeszcze jeden. Słuchaj, to jest totalnie prawdziwe złoto. Najprawdziwsze złoto, jakie tutaj można dostać. Daję ci jeszcze największe samorodki, kolej, żebyś się czuł doceniony. Więc proszę cię, nie krytykuj. Pyk. Niech to dwa samorodki złota. Niech to dwa samorodki złota, okej. Śmiało, skakuj. No to jazda.
Ja się nie zastanawiam dwa razy, jak mi ktoś mówi wskakuj do piwnicy, nie? To nie brzmi dobrze, co właśnie powiedziałem. Mamy też piękną czarną skrzynię. Promień mocy łącznik sześcianu? To sześcian mocy, wybierz promień mocy. O, hu, hu, teraz możemy tak zadziałać. Ciekawe, że dopiero teraz. Ej, i skrzynkę możemy... No to teraz ja wiem, że aktywujemy tamtą rzecz. To teraz już kompletnie wszystko rozumiem. Teraz możemy sobie połączyć w ten sposób. I tutaj więcej nie ma, tak swoją drogą? Pójdę stąd, zaraz się okaże, że zostawiłem tutaj bogactwo, ale chyba nie. Ten żółty element mnie tam troszkę frustruje. Ale chyba on nic nie znaczy takiego. Dobra. Teraz musimy jeszcze wyjść stąd. Czy to nie będzie jakiś wielki problem? To jest chyba za ostry kąt jednak. Może jednak zróbmy tak. O. Tutaj sobie skoczymy na bok. A potem sobie zrobimy stąd tutaj. No to jest też za ostry kąt. Może tak? Dobra, udało się, wyszliśmy z piwnicy. Kolej zniknął już ze swoimi samorodkami złota. Proszę bardzo, poleciał szczęśliwy. Okej, my możemy teraz zrobić dobre, dobre rzeczy. Nie wiem co prawda jak w kwestii tego. Tego chyba wciąż... Chociaż nie, jesteśmy w stanie to zrobić. Nie, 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 zaraz, zaraz. Najpierw musi być na dole. Jesteśmy spokojnie w stanie to zrobić. Położymy tutaj nasz sześcian. Potężny sześcian mocy. Aktywujemy to teraz. I połączymy sobie tak i tak. Myślę, że teraz jest elegancko. Wychodzimy tutaj na samą górkę. Proszę bardzo. I przeskoczymy po pieniążki. Nie wiem, czy to jest tajemne przejście, czy po prostu dalszy element drogi. No jest tu dużo pieniędzy, to mogę powiedzieć na 100%. Dobra, zobaczmy. Nawet jeśli to jest jakieś tajne przejście tylko... O cholera, ale w gruncie rzeczy, jak mam tam doskoczyć? O, to jest pytanie. Mogę doskoczyć w sumie to tu. To mogę tutaj przeskoczyć. To jest przypadkiem metalowe? To jest totalnie metalowe. Okej. To też jest kolejny plusik. Jesteśmy coraz wyżej. Hopsa. Ja tutaj nie wyskoczę w ten sposób, ale... Jakbym sobie trochę boosta zrobił. A. Nie, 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 nie. Jest okej, jest okej. Nawet jeśli nie wygląda jakby było okej, to jest okej, moi drodzy, naprawdę. Kurde, nie da się. Musiałbym na tym stanąć przez chwilę przynajmniej, a to jest trochę problematyczne. Nie, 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 nie. Uff, Wszystko jest okej. Jak wysoko mogę tutaj podejść?
A, proszę bardzo, tyle wystarczająco, żeby tutaj wskoczyć. Okej, to mi się podoba. Wyłączmy nasz magnetyzator. O, proszę bardzo, Songo, nie! Jak to w wulkanie? Bierzemy jego włosy, to jest fryzura mocy. Bo bohater z bujną czupryną musiał przesadzić z mocą. Zabierasz jego włosy ze sobą. Wszystkie pamiątki po poległych bohaterach znajdziesz w swoim domu. My tak włosy mieć w swoim domu wystawione. Nie chcę tam przeskoczyć tak łatwo. W sensie nie chcę się pomylić, o to mi chodzi. Interesujące. To chyba jest bonusowy teren, ale... Czy ja tam doskoczę? Tam na pewno były pieniądze gdzieś, to pamiętam. Pytanie brzmi, gdzie dokładnie i z której strony były te pieniądze. Mam wrażenie, że one były jakoś tam. Próbujmy tam doskoczyć tak po prostu, proszę bardzo. Ha, elegancko. Nie wiem, czy damy radę wrócić teraz, to jest inna kwestia. Znaczy wrócić, w sensie wyskoczyć tam wyżej. Mogę sobie wybudować coś ten mocy, ale nie, tam wyżej to my nie wyskoczymy, dobra. W takim wypadku wrócimy sobie tu. No i pójdziemy sobie tam zobaczyć, co jest wyżej. Chcieliśmy Songo, czy też Goku, jak wolą puryści na pewno. O, tędy jeszcze można było wejść, <laughs> okej. Czyli tych możliwości przeskoczenia tam było co niemiara. Dobra. Siema niebieski. Syn króla poszedł tamtędy na wzgórze, okej. Czyli my jednak idziemy jakby... Kurczę, to może bym się wrócił na chwilę, zobaczył, bo tam jeszcze była ta druga ścieżka z tym wyrzuceniem w tamtym kierunku. Chciałbym wiedzieć, co tam jest. A co to robi? A tutaj coś się obniżyło. <gasps> Okej, teraz na pewno możemy zaskoczyć, skoro tak łatwo będzie wrócić. Dobra, to zaskoczymy i skoczymy jeszcze zobaczyć, co zrobi ta akcja. Bo chcemy zrobić pyk. Teraz chcemy zrobić pyk, tylko ja muszę się tu ustawić. Okej, pyk. Juhu! A i po skrzynkę przelecieliśmy, fenomenalnie. Tutaj są czarne skrzynki. Maksymalne zdrowie, to się świetnie składa, o tym myślałem przed chwilą zresztą. A pytanie brzmi, bo tam coś jest. Czy ja tam chcę pójść? Na tą skałę, na ten, totalnie tam chcę pójść. Ciekawe, czy tak doskoczę. Raz, dwa, a bez problemu. Miałem zapas, tylko że tutaj niczego nie ma, <laughs> ale fajnie, że tu przyszliśmy. Znaczy tam bardzo ładna feria wybuchających, kurczę, lawowych elementów, ale nie pomoże mi to w mojej wędrówce. Raz, dwa, okej, udało się. Dobra, możemy stąd wrócić oczywiście, zaraz tylko okrążmy cały ten teren, nic tutaj nie ma ciekawego. Tam coś było, czy mi się... Nie, wydawało mi się. Tam jest złoty element, tak jakby troszkę tauntował mnie, żebym tam poszedł. Tam są w ogóle pieniądze. To też mnie tauntuje, żebym tam poszedł. Nie, dobra, nie będę tam się zapędzał, bo mam wrażenie, że to mnie tylko dowali tak na amen. Mi dowali na amen właściwie. Myślę, że możemy po prostu wrócić sobie tam, gdzie powinniśmy się zacząć ruszać. Proszę bardzo. I do góry hopsa. Lecimy po niebieskiego kuzyna, tak? On jest w pobliżu wulkanu. Czy to wciąż nie jest wulkan tak naprawdę, gdzie my jesteśmy? To jest wciąż tylko pobliże. Dobra. Tutaj możemy wskoczyć, nie musimy używać naszej sprzączki.
Możemy, ale nie musimy. Ja sobie pozwolę na razie troszeczkę odpocząć, ale jestem ciekawy, czy na górze... Ha, wiedziałem, że coś tutaj się kryje. Co prawda mogłem to wcześniej już odkryć, ale no niech będzie i tak. Hopsa. Skrzynka, pieniądz. Idealnie. Co tam ciekawego mamy? Księżyc kolejny. Wygląda bardzo cennie. Fajnie, ale w sumie ja tak za bardzo nie podążam za tymi bonusowymi elementami gry, bo ja to jednak nie jestem stuprocentowym completionistą, to mnie nie interesuje aż tak bardzo. Oj, przeciwnicy, oczywiście, że są przeciwnicy. Dawno ich nie było. Raz. Hopsa. Hopsa. Wszyscy? Nie, tam jeszcze ktoś jest. Dobra. Jeszcze kolega się pojawił. To jest w ogóle złota. I proszę bardzo, generuje prąd. Będziemy musieli to odpowiednio ogarnąć teraz, bo to do tej kostki oczywiście też dociera. A nie chyba. Ale... Dobra. Na pewno możemy zrobić pyk. Okej, tylko wystarczyło raz otworzyć, więc już jest wszystko ok. Dobra, możemy iść dalej. Oczywiście ta zagadka była taka bardziej na rozgrzewkę, niż żeby cokolwiek było problemem. Nie, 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 nie chcę, nie. Okej, decyzja została podjęta za mnie w takim wypadku. Musiałem tutaj spaść. Okej. No, mówi się hop. Mówi się trudno. Chciałem powiedzieć, nie hop. Że mam wrażenie, że to pozwoli mi wyjść z powrotem, co? Wait. Muszę to wrzucić na to? Ja wiem, że tam są przeciwnicy, ale mam ich gdzieś na razie. O kurde, nie mam ich gdzieś, nie mam ich gdzieś. Tym bardziej, że oni mnie zabijają, jeżeli mnie trafią tym strzałem. No giń! Chyba zginął. Jest jeszcze jeden, kurde. Trochę za wysoko to strzeliłem. Wystarczyło? Wystarczyło. Tak, a więc wracając tutaj. Pyk. Powinniśmy być w stanie... Ojej, oj, to nie jest takie hop siup. Gdzie to poleciało w ogóle? Jakim cudem tam poleciało? To jest kosmiczne. Dobra, na razie damy temu spokój. Tym bardziej, że tamto aktywuje tamto. Tamten wystrzał górny, a nie ten dolny, więc tak tam nie wskoczę. Okej, no jestem tu na razie uwięziony. <laughs> Nie taki był plan, ale skoro tak się stało, zobaczmy, czy tutaj nie ma żadnych takich słabszych elementów konstrukcyjnych, które moglibyśmy przebić. Nie ma. Jeżeli tak się stało, to tak się stało i na to już nic nie poradzimy, moi drodzy. Jedzonko. Kaktusowe przysmaki. Zawsze spoko. Jest czerwony koleś, więc jest rodak nasz. Dzień dobry. Jakiś facet oszukał mnie fałszywymi... Nie umiem mówić po polsku, ale są przeciwnicy mnie atakują. Zaraz sobie przeczytamy dokładnie.
Jeden strzał. Koleś, ja wiem, że cię oszukał, ale daj mi najpierw pokonać naszych przeciwników, bo zginiemy tutaj zanim cokolwiek ogarniemy z tymi fałszywymi samorodkami. Teraz mi powiedz swoją historię życia. Oszukał mnie fałszywymi samorodkami złota. Są one w moim domu pomiędzy prawdziwymi samorodkami złota. Mógłbyś się dowiedzieć, które z nich są fałszywe? Wrzuć fałszywe do dziury w ścianie. O kurde. Które są fałszywe? To nie będzie tak, że one... Nie będzie tak. A, zaraz, ale ja mam przecież... Czy to działa na kolor generalnie? To działa na kolor generalnie. Fuck. Jak ja mam się dowiedzieć, które są fałszywe? O, to jest pytanie. A co jak wrzucę zły? Co się stanie, jak wrzucę zły? Jak biorę na przykład wezmę ten puf. Nie tak, spróbuję jeszcze raz. Tylko fałszywe samorodki. Koleś to jednak potrafi ogarnąć, czy po prostu mu się nie chce dupy ruszyć i ten... Powrzucać ich. Okej. Ale po czym poznać fałszywy samorodek od prawdziwego? O, to jest pytanie. O, to jest pytanie. One wszystkie dla mnie totalnie wyglądają jak fałszywe. Albo jak totalnie jak prawdziwe w sumie. Coś mi się wydaje, że to musi być związane jakoś z... Okej. Okay. Tego nie mogę kliknąć. Tak, tego nie mogę kliknąć, ten jest fałszywy. Dobra, pyk. Padaj. Jednak to był dobry pomysł, żeby je testować w ten sposób. Dobra, a ten? Mogę kliknąć, okej. A ten? Mogę. Mogę? Mogę, okej, a ten? Mogę, a ten? Dobra, tak to już możemy łatwo wykryć, który jest który. Są dwa fałszywe i jeśli to są te, które ja mu, że tak powiem, sprzedałem, to one powinny być duże. Chyba że gra aż tak bardzo nie ogarnia. O! Tego nie mogę, dobra. Nara. Jeszcze jakiś jest fałszywy. Ten się wydaje prawdziwy. Totalnie wydaje prawdziwy. Ten się totalnie wydaje prawdziwy. Ten też. Przeklikajmy wszystkie dla pewności. Dobra, ziomek, wszystkie ci wywaliłem. Nie tak, spróbuj jeszcze raz. Jakim cudem? Okej, one są ustawione teraz w kolejności, znaczy nie w kolejności, ale przynajmniej tak ładnie. Więc postarajmy się ich nie rozwalić, tylko przejdźmy po kolei. I tyle było z nierozwalania. Dobra.
Okej. Dobra, wyrzućmy tam. Tego się nie da, więc ten bye. Okej, nieważne. To wciąż jest okej. Nic się z nimi dzieje. Trochę się ruszają, trochę się gibają. O nie, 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 koleś, wracaj tu. Kurkowaniec, chcę uciec, nie chcę dać się wywalić do śmieci. Dobra. To też jest prawdziwe, tak? Też jest prawdziwy. Ten też jest prawdziwy. Ten też... No nie, to moim zdaniem wszystkie są ok. Dwa są w śmieciach, dwa były fałszywe. Ziomek, masz jakiś problem? Idealnie, dzięki. Jeśli potrzebujesz trochę energii, skorzystaj z mojego źródła. No i super, że nam pozwoliłeś na swoje źródło. Nie wiem, po co mi ono jeszcze w tym momencie. Ale zawsze spoko. Tam jest coś fioletowego swoją drogą. Tam pewnie trzeba będzie kostkę rzucić. Problem polega na tym, ja tędy mogę wejść. O, on wszystkie już te zabrał sobie, co? Nie chcę ryzykować, że mu ukradnę. Koleś, kurczę, jest tutaj ten. Spryciarzem, nie? I tak ze złotem nic nie mogę zrobić bezpośrednio. Musiałbym dopiero monety mieć. Dobra, tutaj mogę wskoczyć. Tu są marchewki, więc już widzę, że będzie potrzebny pewien konkretny kolorek. A czy mogę zrobić... To jest drewno? Totalnie wygląda... Okej, tego się nie spodziewałem. Nie, nie mogę tego w ten sposób zrobić, szkoda. Dobra. Tak czy siak, skoro to będziemy potrzebowali gdzieś do jakiegoś miejsca... O, jaki duży przycisk, Jesus Christ. Tam go nie wcisnę. 100 na 211. Okej, a ile taka gąbka waży? 5, bo jest sucha. Ta będzie ją namoczyć odpowiednio. Okej, tylko żeby namoczyć tą gąbkę, to musimy najpierw znaleźć jakieś źródło wody. To raczej nie będzie lawa, coś czuję. Ale gdzie my taką wodę? No dobra, będziemy szukać wody zaraz w takim wypadku. Tam są ten do rozwalenia, to jest jasne. Tam by wypadało też wskoczyć, bardzo bym chciał przynajmniej. Okej, co jest tutaj? I czy w ogóle cokolwiek? Chyba nie za wiele. Dobra, tam jest ziomeczek, który też chce z nami pogadać. O, to jest ten cwany koleś. Ten odbiornik energii elektrycznej nie wymaga stałego zasilania. Wejdź na dach i prześlij impuls, to wystarczy. Wejdź na dach i prześlij impuls. Czy mamy tam wskoczyć, co? Tu jest woda jeszcze. Jest woda! Jest woda, jest woda, jest woda. Hej, siema, tak, siema, siema, siema. Jak jest woda, to znaczy, że gąbki mogę tam wstawić. Czy ja tam dam radę podskoczyć? No to jest pytanie. Nie no, powinienem dać radę. Spróbujmy. Pyk.
A, zajebiście zrobiłem, dobra, nieważne. Pyk. Bierzemy drugą. Tam to jest gdzieś tam mniej więcej. Na szczęście chyba się nie spali tak po prostu, więc mogę po prostu podejść z tymi gąbkami. Zobaczymy, ile one ważą, tak jak są mokre. Ładnie napęczniała. Zobaczmy, ile to wagi będzie. O ile dotrzemy z nią. Jest gorąco, więc pytanie brzmi, czy ona się nie wysusza. Aj, nie tędy. Czy ona się nie wysusza po drodze. Mam nadzieję, że nie, że to nie jest aż tak zaawansowana mechanika gąbek w tej grze. Dobra, jedna gąbka waży 99, czyli spokojnie z dwoma damy radę i ze mną. Nie wiem, czy muszę potem na tym być. Gdzie ja drugą gąbkę rzuciłem? Mogę jeszcze kamienie zawsze jakieś dorzucić, nie? Właśnie, mogę jeszcze kamienie dorzucić. Ciekawe, ile kamienie ważą. Niedużo. Ale się uzbiera, jak tylko znajdę gąbkę, którą wywaliłem. A tutaj. Kosmos. To nam się uda to jakoś zaaktywować. Właśnie użyjemy, jeżeli trzeba będzie tam potem stać, to użyjemy jeszcze kamieni. Pozbieramy po prostu różne randomowe kamienie. I wtedy myślę, że będzie elegancko już. Na razie jednak mamy akcję pod tytułem gąbkowanie, apparently. Nie jest to może najpiękniejsza nazwa, jaką kiedykolwiek wymyśliłem dla jakiejkolwiek akcji, ale dobra. Mamy 202. Jak żeby tak, to coś się włączy. Okej, tam to się włączy, spoko. Czyli kamienia jeszcze po prostu musimy nazbierać. Tu mamy kamyczka, tu mamy chyba też kamyczka. Zbieramy ich na tyle, żeby to się włączyło automatycznie i zostało włączone przez cały czas. No jeszcze dosłownie jeden kamyk nam jest potrzebny. No ich jest mnóstwo, więc to nie jest żaden problem. Proszę bardzo. Mamy to aktywowane mamy już. Fajnie. Zobaczymy, jak to wysoko nas podbija. O, nie możemy się ruszyć przy tym. To jest straszne. Interesting. Ale też czuję, że wiem, jak to trzeba będzie. Pytanie, czy nas to popchnie. Jeżeli tutaj wstawię teraz za tym. Jeśli tutaj wstawię kostkę teraz, to będzie szybko. O nie, to tak tego nie zrobię. O, o, o. Czy można to po prostu włączyć tak na amen? Tak, okej, dobra, nie musiałem to kombinować aż tak bardzo, jak pierwotnie zakładałem. A teraz trzeba się jeszcze zastanowić, po co jestem w tym miejscu. To jest złoty bloczek. Mogę technicznie zrobić tak.
No coś czuję, że po prostu jestem już w kolejnym etapie zagadki, że tak powiem. Zacząłem rozwiązywać ją, zanim wykonałem to, co powinienem był wykonać, dlatego jestem w tym miejscu. Mi się po prostu czuję, że będziemy musieli jakoś przestrzelić stąd, być może na przykład tam. Ciężko powiedzieć w tym momencie. To wszystko wyjdzie jeszcze w praniu, ale tak by to wychodziło. Ale dobrze, jesteśmy tutaj, wiemy jak tu się dostać. Nie jest to specjalnie skomplikowane teraz, kiedy już mamy odpowiednie możliwości. Gdzie mogę tym strzelić w sumie? Totalnie tam, ale nie wiem, czy to będzie miało sens. Tak czy siak, podskoczmy sobie tu. Moi drodzy, tutaj sobie skończymy ten odcinek. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Jeżeli wam się seria podoba, zapraszam do subskrypcji kanału. W kolejnym odcinku będziemy starali się rozwiązać tą część zagadek i jestem ciekawy, ile Supraland w ogóle trwa, bo tak mam wrażenie, że gramy już całkiem długo w Supraland i jeszcze się nie skończyła gra, to niesamowite. I co ważniejsze, ja wciąż jestem w stanie progresować mniej lub większym stopniu, w mniejszym lub większym stopniu. Tak czy siak, moi drodzy, dzięki śliczne za oglądanie, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło, hej!